Rosyjska dramaturgia współczesna jest świetna moim zdaniem. Bije na głowę, nie wiem, no, dramaturgię innych krajów pod względem no, takiej podstawowej opowieści o współczesnym człowieku, o jego problemach. Nie wiem, no, potrafi pokazać te problemy bardzo wyraziście, w punkt, i dowcipnie, i przejmująco, i atrakcyjnie dla widza. I pod tym względem myślę, że ta dramaturgia jest fenomenem. Michaił Durnienkow, którego sztukę Szmaty będziemy pokazywali, no, jest w ewidentnej czołówce tej dzisiejszej rosyjskiej dramaturgii i no, po prostu robimy moim zdaniem prapremierę ważnego i bardzo interesującego, bardzo atrakcyjnego dla widza tekstu, więc to jest wystarczająca motywacja, żeby coś tak dobrego literacko pokazać widzowi. Bardzo chętnie sam bym go <laughs> zrobił. Natomiast no, tutaj mam trójkę studentów na drugim roku i ponieważ ten akurat tekst ma trzy bardzo wyraziste wątki, które się przeplatają ze sobą, to pomyślałem, że no, może to będzie takie dla tych moich studentów poważne wyzwanie.
Ale nie są to też zajęcia takie typowe, takie jak mamy w szkole teatralnej, tylko właśnie jest to, wydaje się, taka bardzo fajna i dobra inicjatywa, żeby właśnie troszeczkę wyjść ze szkoły i zderzyć się, jakoś skonfrontować z jakimś takim już profesjonalnie działającym teatrem, jakimś takim bardziej praktyczną stroną teatru, że nie robimy czegoś do szuflady, nie robimy czegoś tylko i wyłącznie ze studentami, tylko robimy z profesjonalnymi aktorami i robimy coś, co jakby, mamy nadzieję, Będzie żyło sobie tak, jak żyją spektakle normalnie w teatrach instytucjonalnych.
To, że to wchodzi do repertuaru, to jest dla nas ogromny sprawdzian. Ja nie będę tego bronić przed, powiedzmy, komisją w szkole teatralnej, tylko to ma być po prostu skończone dzieło, które no właśnie, będzie jakoś żyło swoim życiem.
Które musi się bronić przed publicznością.
Myślę, że to jest jakby też taka <laughs> najlepsza i najbardziej pozostająca w pamięci nauka. Jeśli ktoś coś bierze nie teoretycznie, tylko jakby doświadcza na własnej skórze. To znaczy, co to znaczy stanąć oko w oko wobec aktorów.
Ja jestem matką.
A przecież mówię!
Zaginął gdzieś tutaj, pojechał, chciał być operatorem filmowym i przepadł.
Kim chciał być?
No, operatorem! Na 16. urodziny kupiłam mu kamerę, wszystko kręcił. Świetnie mu szło, śluby kręcił, różne uroczystości kręcił.
No tak, tak, żaden z niego mężczyzna przyszedłby do mnie.
Ja jestem tutaj no, w paradoksalnej sytuacji, bo jako reżyser związany z Ad Spectatores i człowiek, który przyszedł do Maćka Masztalskiego z tym projektem, chciałbym, żeby on wyszedł jak najlepiej. W związku z tym, kiedy siedzę na widowni, to się podrywam, że tu nie z tej strony, odwrotnie, <laughs> bo wydaje mi się, że wiem, a z drugiej strony, jako ich, za przeproszeniem, profesor, chcę, żeby oni no, po prostu spróbowali.
Dla mnie najbardziej interesujący od początku, jakby od momentu, kiedy pierwszy raz przeczytałam tekst, był wątek spotkania głównego bohatera z Saszką, czyli gruby Saszka, bo to jest wątek, który ja reżyseruję. Bo Saszka właśnie jest taką postacią, która, jak sama o sobie mówi, żyje 24 godziny na dobę, każdego dnia na 200% i to jest taka ciekawa postać też do poprowadzenia, że to jest osoba, która zachowuje się w sytuacjach normalnych anormalnie. Jest jakaś wariacka, szalona. I dla mnie to jest ciekawe spotkanie faceta, który sobie nie radzi z życiem i dziewczyny, która żyje totalnie inaczej niż każdy.
Akcja dzieje się w lumpeksie, w sklepie z używaną odzieżą. Bohaterowie Zakładają noszone kiedyś przez kogoś innego ubrania i wchodzą jakby w inne życie. Próbują rozmaitych wariantów swojego losu.
Nie ma sytuacji, w której jesteśmy w stanie powiedzieć jakby o całości, bo to się dopiero rozstrzyga teraz, w tym momencie, kiedy to się wszystko skleja.
Na razie trwa walka. Myślę, że na ten moment oceny przyjdzie czas po premierze.
<laughs> Słuchajcie, <laughs> już za chwilę, 11 i 13 zapraszamy na nasz spektakl Szmaty w Teatrze Ad Spectatores.
Tak, bardzo serdecznie zapraszamy. Jest to nasz eksperyment wspólnie z Teatrem Ad Spectatores. Bardzo się cieszymy, jesteście bardzo potrzebni nam na widowni.
Zapraszamy.
Chcecie Państwo zobaczyć młody teatr, to przy okazji Szmat w Teatrze Ad Spectatores. Żeby jakby w tym wszystkim obronić swoje człowieczeństwo, że ja nie jestem szmatą, tak? Ja nie jestem, a jestem człowiekiem.